I siemaneczko, z tej strony RAW GAMEX i dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek, wiadomo, nie? A dzisiaj nagrywamy z Car Parking Prawdziwe Życie. Tak, yy, ogólnie z Car Parking Prawdziwe Życie. Ogólnie. Więc fajnie, ale się spytacie, ty Raf, jakim ty autem jesteś? Gościu. No tak, mamy nową pracę, bodyguard. Bodyguard. <clears throat> Będziemy jeździć po sklepach, czy nikt nas nie obrabował, czy coś, o nie. Więc ogólnie chyba zaczynajmy ten odcinek. Wstęp nie był jakiś ogromny. Nie, nie no. Rawy! Raw! Nie wiem, sorry, że ja tak zrobiłem, ale się wkurzyłem. Dobra, nieważne, odpalanko. Ogólnie my możemy teraz sobie szybko jeździć, wiadomo, bo... <clears throat> No bo jesteśmy bodyguardami, nie? <clears throat> Więc możemy sobie zasuwać, więc to jest plusiwsko. Plusiwsko, nie? <clears throat> Sorry. Dobra, hamujemy. Dobra. Lelemy. Tutaj jakiś gość. Tutaj mamy ten sklep. Trochę powiązanie do tego. Car Parking, życie gangstera. Trochę takie powiązane z tym jest. Tylko no, że wiadomo, jesteśmy ochroniarzami. A nie przestępcami. No, no, no. Dobra, lecimy tędy. Stacji oczywiście też możemy pilnować, więc pojedźmy do tego supermarketu. <clears throat> Może w przyszłości, jak będziecie chcieli tą pracę, w ogóle będziecie mieli, może kiedyś ankietę zro- zrobię. To ogólnie będziecie mieli, czy byście chcieli tą pracę, czy nie. Ogólnie z Maka się na razie jeszcze nie zwolniłem, ale już się no zastanawiam. Tu mamy stację, więc też można przy okazji sobie tutaj zajechać. Cash, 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 cash. Sorry, że ja tu tak... Mm, sorry. Myślałam, że ktoś tam jest. Hmm. No chyba wszystko git. Nie widzę, żeby coś się działo. Więc można jechać sobie pomalutku. Cyk. Dobra, kamerę z... Oj, raw. Ty gościu, weź mi tu nie skręcaj, gdzie ty chcesz. Pa patrzcie, jaki piękny zakręt. <laughs> Dobra, lecimy tu. Brawo, raf, cyk, tu lecimy, zawracamy. Hmm, też nie widzę przez szyby. Aha, i chciałabym wam powiedzieć, że jak nas znajdziemy, bo sobie pomyślałam, że są na mapie wszędzie takie, no wiecie, takie kasa, nie? Po prostu darmowa. Więc y, możemy ją znaleźć. <clears throat> Tak, możemy ją znaleźć. Więc ogólnie będzie fajnie. No, znaleźć sobie taką kasę darmową. To, to, to jest bardziej taki skarb, można powiedzieć, więc będziemy przy okazji szukać. Dobra, więc lecimy. Hmm. Poczekajcie, może ja sobie ćwiczę, pojedziemy sobie coś kupić do jedzonka. Tak myślałam, że już cztery minuty. Więc się trzeba pośpieszyć. Cyk. Tutaj zajeżdżamy. Poczekajcie, autko sobie tutaj z tyłu gdzieś. Tak, cyk, myk. Dobra. Tichel. Wiem, że go zostawiłem odpalonego, ale nieważne. Ogólnie w tej pracy bardzo jest dużo, nawet dziesięć koła. Tak więc dobra. Weźmy jakąś bułkę i wodę. No cyk, dobra. E, ile wychodzi? dziesięć złotych. Proszę bardzo, do widzenia. Do widzenia. Ogólnie fajnie by było znaleźć taki skarb. E, myślałem, że <laughs> tego, jak to się nazywa, no. Że nie otworzyłem już auta. E, ha, halo. Można zmienić ka- Co? Widzicie to? Nie wiem, czemu zgaziłem. Czy my w... Ile my teraz zyskamy kasy, widzowie? Widzicie właśnie takie... O kurde. O kurde. Zebrałem to? Ty, nie widziałam kwoty. O nie, ale to dobrze. Nie będę na razie patrzył na stan konta. Dobra, to ja nie wiem, czy ja już się z tej pracy mam zwalniać. No może było tam tysiak. Nie, serio, akurat nie zobaczyłem, bo ja. Ale też patrzyłem coś. Nie, nie, nie wiecie co. Nie. Ogólnie auto mamy do tego garażu, w razie co tego schować. Ale ten garaż nie jest prywatny. Znaczy właśnie jest, on jest publiczny, więc można by było sprawdzić też go.
Podjedziemy sobie bodyguard. Na górę raczej nie będziemy jechać. Dobra, więc robimy to tak. Ogólnie fajnie, bo furkę mamy jakąś fajną, ma fajne fele. No, ogólnie to chyba tutaj nikogo nie ma, nie wiem czemu zaparkowałem. No dobra, no, chyba nikogo nie ma. Dobra, to weźmy gdzieś to zaparkujmy. Na przykład tutaj już chyba będziemy kończyć tą dniówkę. Cyk. Dobra, więc ja tutaj zamknę i przekażę kluczyki panu. Begnamy, begnamy. I jeszcze gdzieś swoją furką pojedziemy. Może kupimy nową. Proszę bardzo. Więc widzimy się zaraz. Ogólnie ja już widzowie wyjechałem. O nie, na to nie patrzcie w ogóle. To w ogóle nasze nie jest. To po prostu z tamtego sezonu, ale nie, nieważne. Jak widzicie, nasze auto tutaj jest. Zamówmy sobie maczka, bo ode- odebraliśmy płatę. Ja poproszę może McChickena, duże frytki, dużą, dwie duże kole i jakiś deserek, może mm, loda. Dobrze, wychodzi dwieście złotych. Dobrze. Tanio, widzowie. Wiecie dlaczego tanio? No, właśnie tak, tanio, dlatego tanio. Chyba dzisiaj już sobie zrezygnujemy z tej furki. Nie. Dobrze. Czekamy. Zum, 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 zum. Dobrze, dziękuję. Aha, i chciałabym wam powiedzieć, czemu my w ogóle jesteśmy w mieście. Bo ogólnie wzięli nas do miasta, nasze auto też wzięli, ale jak my tu taką kasę zarabiamy, to co ja będę w ogóle tego, nie? Lecimy. Ja ją po prostu może widzowie sprzedam teraz i lecę. Za jakieś sto tysięcy. No. Więc widzimy się, jak ją sprzedam. Widzowie, ja to zrobiłem, ja ją kupiłem. Tak. Mm. Tu wcale nie piszę Trebary Games. No ale no wiecie, no jednak ja to miałam auto, a żadne mnie nie było stać, więc wziąłem. Ale spokojnie, mm, kupiłem je niby. Zeszło mi kasa z konta. Ja nie mogę, jakie to ma wnętrze. To jest Audi T T. Leć pan. Aha, to nie mój dom. No i dobra. Tak, tu mieszka nasz bohater tamtego sezonu. Jak widzicie, bardzo fajny kolorek. Ach!
Wcisnąłem się jeszcze na styk, nie. No pamiętacie, jakie miałem auto w tamtym odcinku, jakie mam w pierwszym odcinku, jakie mam teraz, no. Ja wiem, że no, ale znaleźliśmy skarb. Mm. Mhm. I, ale nie no. Bardzo się cieszę. No, taką furkę kto by nie chciał mieć, no, widzowie. Kto by nie chciał takiej furki mieć na start, nie? Na start sezonu. <laughs> Sorry, że ja tak ją niszczę. Ale spokojnie, ona się nie zniszczyła. Ja ogólnie trochę nie mam paliwa. Będę musiał zatankować, ale dla nas to nie problem, bo jeszcze czterdzieści sześć tysięcy mamy, ale spokojnie, będziemy ją tuningować, więc to szybko będzie spadało. <laughs> Więc śmiesznie. Więc ja już się z wami chyba będę żegnał, zjadę tu na pobocze. Więc dobra, na razie do kolejnego odcinka.